Cześć, witajcie, asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś zapraszam was do memów, ale będą to nietypowe memy, ponieważ z aplikacji Make It Meme i są to memy, które robili wspierający na Discordzie. Zachęcam po raz kolejny do zostania wspierającym, zdecydowanie warto, ponieważ ta seria będzie nową serią na kanale, która będzie co miesiąc. Jeżeli chodzi o odcinki, co miesiąc wybierzemy memiarza miesiąca, który otrzyma drobny upominek ode mnie, tak więc zdecydowanie warto, zapraszam bardzo serdecznie, więcej informacji macie w opisie. I dzisiaj zrobimy sobie przegląd niektórych memów. Mam 36 przygotowanych memów. Uwierzcie mi, że było ich dużo, dużo więcej. Serio, musieliśmy zrobić odpowiednią selekcję. No i zobaczymy, jakie memy tutaj są. 36 memów, a potem przejdziemy sobie do samej stronki Make It Meme i na żywo będziemy robić kolejne memy. I mówię na żywo, ponieważ jesteśmy w tym momencie na live'ie, na YouTubie. Co piątek o 20 się widzimy, tak więc zapraszam bardzo serdecznie. Czat tutaj pode mną, możecie pozdrowić YouTube'a przy okazji. Zacznijmy w tym momencie przegląd memów, no i zobaczymy, co my tutaj mamy. No dobra, czas się w takim razie wziąć za przegląd memów z naszego Discorda wspieraczy Asasyna. Wspieracze, bo dostają przedpremierowo zapowiedź Misterixa Asasyn. To prawda, jeżeli nie oglądaliście reakcji wspierających na zapowiedź Misterix 36, link macie w opisie, sprawdzacie koniecznie, ponieważ tak, Misterix 36 jest realny. Się dzieje, a kiedy wyjdzie, dowiecie się w swoim czasie. Każdy w dzieciństwie, gdy filmiki z modem wielkiej stopy z San Andreas. No zdecydowanie taka mina po zobaczeniu, jak nagle wielka stopa wychodzi, chociaż bardziej by tutaj pasował na przykład Leatherface, ponieważ uważam, że ten Leatherface jest naprawdę no legendarną, kultową postacią i zdecydowanie każdy się tego bał. Ja też. A jak wy, widzowie, dajcie znaka. Kiedy Misterix? Ale wiesz, że są też inne i lepsze serie od tego? I taka mina. Dokładnie tak widzę każdego Misterixiarza. Tak, moi drodzy, tutaj na kanale są asasyniarze i Misterixiarze. Asasyniarze to osoby, które są dla mnie, dla kanału Asasyn08 i dla mnie jako dla twórcy, i Misterixiarze, którzy są tylko dla jednej serii. I to jest właśnie ich mina, którą widzicie na <laughs> ostatniej części tego mema. Zdecydowanie prawda, widzowie. Wampir Słońce nie! Superman ten jakiś tam, nie wiem, kamulec jakiś. <laughs> Widzowie, serie inne niż Misterix. Zdecydowanie to jest prawda. To jest wasz obraz, widzowie. To jest obraz Misterixiarzy. Zdecydowanie tak. Gówno mnie obchodzi, zgadujesz, wygrywasz. Tylko Mister X się liczy. Kiedy Misterix Assassin? <laughs> No, słuchajcie, co mam powiedzieć? Lecimy dalej. Tak, sezon pierwszy jest moim ulubionym sezonem Misterix i Giga Chat siedzi sobie przed komputerkiem. No, ja wiem doskonale, kto tego mema zrobił. Jest to Off, który tak, twierdzi, że sezon pierwszy Misterix jest jego ulubionym i jest lepszy od sezonu drugiego, ze względu na taką tą nostalgię. A wy napiszcie już teraz w komentarzu, który pierwszy czy drugi jest waszym ulubionym i dlaczego. Typowy fan Misterixa po lewo, a po prawo Giga Chat Sigma, prawdziwy widz, zgadujesz, wygrywasz i całej serii Hugo trzeba to dodać. I nie bez powodu jest tutaj dopisane i całej serii Hugo, bo robił tego mema Polski Dzik, wielkie pozdro dla Dzika, który jest mega fanem Hugo. I taka ciekawostka, moi drodzy państwo, przy okazji. Ostatnio uzupełniłem swoją kolekcję Hugo o tą piękną płytę. Piosenki Hugo, bardzo rzadka płyta, udało mi się ją kupić w miarę spoko cenie, dlatego ją sobie kupiłem do kolekcji. A powiem wam w tajemnicy, jeszcze nikomu nie mówcie, że już niedługo przyjdzie do mnie paczka z czymś, czego jeszcze dosłownie przedwczoraj się nie spodziewałem, że istnieje, ale istnieje. Czekajcie, bo asasyn łowca okazji wleciał na pełnej i to, co zobaczycie, zdecydowanie was zaskoczy. Trade offer. Oferuję 10 zł, a ty dostajesz dostęp do Discorda wspieraczy. Asasyn. Czy tak wyglądam? No nie wiem, widzowie, myślę, że troszeczkę jest tutaj podobieństwa zdecydowanie. To jest prawdziwy mem. Ty dajesz 10 zł, ja daję ci dostęp do wspieraczy asasyna, jeżeli chodzi o Discorda, więc wiecie, co robić. Tak, wspieram za 5 zł z plusem, skąd wiedziałeś? Tak, widzę każdą osobę, która wspiera na piątkę z plusem, zdecydowanie. Wszyscy wyglądacie tak samo, widzowie, ale kompletnie mnie to nie dziwi, ponieważ to jest obraz każdej takiej osoby. Wielkie pozdro dla każdej takiej osoby i oczywiście dla wspieraczy na piątkę również, zdecydowanie. Kiedy dopiero co wbiłeś na serwer i pytasz asasyna, czy może ci pokazać zapowiedź Misterixa 36. Best I can do is film z reakcji wspieraczy i to jest piękny mem, to jest naprawdę świetny mem. I pamiętam, że jak robiliśmy tego mema na Make It Meme, już też nie pamiętam, kto to robił, chyba Off, tak mi się wydaje, albo Dziku, któryś z tych chłopaków, to zaśmiałem się naprawdę mega, ponieważ były pojedyncze osoby, które no nie obejrzały tego filmu z reakcją, jak wbiły na serwer, to myślały, że tam jest zapowiedź. A ja przypominam raz jeszcze, że link do reakcji macie w opisie. Sprawdzajcie, bo zdecydowanie warto i obejrzyjcie uważniej do końca, jak to wygląda w kwestii tej zapowiedzi. Wspieracze, kiedy zapowiedź Misterix 36 na Discordzie. No i to jest prawdziwy memik, takie były wasze miny, to dosłownie dało się słyszeć. Również z tego filmiku, pamiętajcie, link macie w opisie oczywiście. Kompletnie się tego nie spodziewaliście, z tego co pamiętam, i to była mega niespodzianka na Mikołajki, tak więc no ci, którzy przegapili, dużo straciliście. Wspieracze po obejrzeniu zapowiedzi Misterix 36. I've seen enough, I'm satisfied. No, tak mi się też wydaje. Widzieliście sporo i jesteście usatysfakcjonowani, ukontentowani. Głosy osób, które obejrzały tą zapowiedź, są jedne. Świetna zapowiedź, to na co czekali. I przypomnę tylko, że ta zapowiedź trwa ponad 2,5 minuty, więc jest co oglądać. Wspieracze szukający zapowiedzi Misterixa w zakładce Wspieranie na YouTube. No właśnie, ponieważ jak wejdziecie w tą zakładkę Wspieranie, to tam macie filmy tylko dla wspierających. Tak, są również filmy tylko dla wspierających i zapisy live'ów to też jest bonus wspierania, więc tak, niestety nie znajdziecie tam w tej zakładce zapowiedzi, ale inne materiały jak najbardziej. Zwykły widz. You guys always act like you're better than me. Tymczasem <laughs> wspieracze za piątkę, wspieracze za piątkę z plusem i <laughs> asasyn08. Family Guy na pełnej, no i co mam powiedzieć, no. Czasami tak jest, przez tą ekskluzywność i tak dalej, informacje przedpremierowe i wszelkie różne aktywności na ten rok, które omówiłem na live. Zdecydowanie warto również nie przegapiać streamków, bo naprawdę dzieje się w tym roku i oczekujcie naprawdę wielu mega fajnych aktywności. Asasyn08, dej pieniądz! Non-wspieracz, który chce obejrzeć zapowiedź Misterix 36. He? Dokładnie taki obraz. I to przyznam się, to ja zrobiłem tego mema, jak coś widzowie. No, może nie tak konkretnie, dej pieniądz widz, ale dołącz do wspierania. Aha. Trochę za dużo dzisiaj gadki o tym wspieraniu. Lećmy dalej. Wspieranie. Kończy się Asasyn na Discordzie. Kick. Dokładnie tak. Pamiętajcie, pilnujcie, kiedy kończy wam się wspieranie. Trzeba tych terminów pilnować. I też czytać regulamin. Ja bym tutaj dał też taki mem, widzowie. Zamiast wspieranie kończy się, to osoba, która nie dostosowała się do regulaminu. Asasyn na Discordzie. Kick. Mem dla wtajemniczonych. Meksykaniec robiący nowe mody do Misterix. Ma czas. No i kurczę sobie siedzi, popija sobie jakiś soczek. Widzowie, to jest soczek oczywiście. No tak, on ma czas, nigdzie mu się nie spieszy. Ma mody do poprawienia, ale chłop ma czas, tak? On ma czas, on to zrobi. Nie trzeba mu co rok przypominać, tak? Sam się kiedyś odezwał, to sam się w końcu odezwie, a ja mam czas na robienie fajnego kontentu, który musicie oglądać, widzowie. Off, strachy, top donator miesiąca i jest bita piątka oczywiście. No tak, moi drodzy, no tutaj w tym miesiącu trochę się podziało, ponieważ jak wiecie albo i nie wiecie, to jest ostatnia paczka dla top donatora miesiąca, jeżeli chodzi o mystery boxy, które rozdaję. Jeżeli nie widzieliście playlisty INBOXINGI, to zapraszam serdecznie do nadrobienia.
Strachy na lachy i off 35 zł. Ja i off to mega ziomki.
O wilkach mowa, że tak powiem. Witam strachy, witam off, siemanko panowie, o wilkach mowa. Tak, to wy, zdecydowanie to jest wasz obraz, panowie. Idealnie się akurat składa. Chłopaki to na live'ie oglądają, no i akurat się wstrzeli idealnie. Dziękuję bardzo serdecznie za donata, chłopaki. No i tak, chłopaki dostaną w tym miesiącu zbiorczego boksa. A co znajdzie się w paczce? Musicie oglądać unboxing, bo moim skromnym zdaniem uważam, że jest bardzo fajny. Asasyn, czytajcie opisy pod filmami, widzowie na YouTube. If those kids could read, they'd be very upset. No właśnie, moi drodzy, czytajcie opisy pod filmami. Jest to bardzo mądry tekst, głęboki tekst. I za jakiś jeszcze czas na pewno wspomnicie moje słowa, żeby czytać opisy pod filmami. Ale to wie, ten wie. Zgadujesz, wygrywasz, trójkącik. Kwadracik, gameplay z Fortnite. Xik, Minecraft ze wspieraczami. Kółeczko, Misterix. Każdy NPC, kółeczko. Jestem zaskoczony? Totalnie nie. Asasyn po wylądowaniu na Statule Wolności. Policjant. Oj, moi drodzy, jeden z ostatnich streamów, a także shot z tego streama, który jest dostępny na kanale. Wpadajcie, GTA Liberty City Preservation Project i moje próby wylądowania na Statule Wolności.
Piękny kontencik, kto był na live'ie, ten się uśmiał, kto oglądał filmik, to może się też uśmieje, więc jeżeli <laughs> nie oglądaliście, link macie w opisie. Sprawdzajcie, bo bardzo fajny content wyszedł. O hej, udało ci się w końcu wylądować na tej statule? I to niestety ja. Zdecydowanie tak. Dodawanie modów do GTA, ja, GTA. No i taka jest prawda, moi drodzy państwo. Niestety mam ten problem z GTA, że co 10 minut crashuje mi grę. Przez nadmiar modów i przez to, że niektóre nie są kompatybilne z innymi. Jest to straszne, jest to coś, co totalnie pozbawia mnie chęci robienia czegokolwiek w tym GTA. Właśnie przez te wszystkie crashe. Jak myślisz, czego on słucha? Prawdopodobnie heavy metalu albo ciężkiego rocka. Tymczasem na słuchawkach Melon Midnight Clockwork, Misterix Team. Dokładnie tak, czyli oczywiście muzyczka z Misterixa. Czy taki jest obraz typowego takiego, wiecie, koksika na siłce? Być może niektórzy się z tym zgadzają, a na pewno autor mema, pozdro off, potwierdzam, napisał Spekt. No to mamy takich więcej. Asasyn, gdy off daje pomysł na fabułę do Minecraft sezon drugi. Write that down, write that down. No i troszeczkę jest w tym prawdy, jak najbardziej, ponieważ tak, moi drodzy, startuje drugi sezon Minecrafta ze wspierającymi i oczywiście przy tym startuje serwer Minecraft dla wspierających, więc macie kolejny punkt za tym, żeby dołączyć do wspierania i grać wspólnie z nami. Kiedy wymyślaliśmy fabułę do drugiego sezonu Minecrafta, zebraliśmy się na Discordzie, na voice chacie i wspólnie gadaliśmy na ten temat. No i Off podrzucił trochę pomysłów, Axel, pamiętam, że też podrzucił parę pomysłów. Każdy wspieracz dodał coś od siebie, ja to potem wszystko ładnie zebrałem, dodałem też wiele rzeczy od siebie, no i stworzyłem całą fabułę, ponieważ tak, ten sezon będzie zupełnie inny niż pierwszy, a jeżeli nie widzieliście pierwszego sezonu, to wpadajcie, link macie również w opisie i zdecydowanie warto czekać na drugi, ponieważ uważam, że całkiem ciekawie się zapowiada i oby nam to wszystko wyszło, panowie. Wspieracze w kopalni szukający diaksów w drugim sezonie Minecraft. No tak będzie, będziemy na pewno szukać diaksów, będziemy szukać wszystkich innych rzeczy, a po co nam to wszystko? Pewnie, żeby mieć set diamentowy asasyn i wszystkie inne rzeczy. Tak, tak, oczywiście. Ale oprócz tego, no co, oglądajcie streamy, oglądajcie odcinki, to się dowiecie. Asasyn kiedy Chaos Mode? To jestem ja i moje reakcje w momencie, kiedy wpisujecie to, czego ja nie chcę, ponieważ tak, moi drodzy państwo, Chaos Mode również był na kanale i to wy często wybieraliście, co ma się pojawić na ekranie. Link do playlisty Chaos Modowej, tudzież do odcinków, też zamieszczam w opisie. Sporo macie tych rzeczy w opisie, muszę przyznać. A więc mówisz, że grasz w Fortnite z asasyn08. Taka dziewczyna, jeżeli się o tym dowie, no cóż, tylko wam pozazdrościć. Sam sobie bym zazdrościł. Asasyn gotujący najlepszy odcinek Zgadujesz, Wygrywasz. I tak NPC-ty będą w komentarzach pisać, kiedy Misterix. Właśnie, moi drodzy, taki obraz. No i Zgadujesz, Wygrywasz to jest dla mnie aktualnie taki Misterix moich czasów, tych młodości, więc zapraszam do sprawdzania. Bardzo fajna seria, mam nadzieję, że w tym roku uda się ją rozwinąć jeszcze bardziej, bo mam na to całą masę pomysłów Także trzymajcie kciuki i oglądajcie Zgadujesz, Wygrywasz. Zdecydowanie tak. Kiedy przeglądając serię na kanale Asasyna, znajdujesz Zgadujesz, Wygrywasz. Delicious, finally some good fucking food. To jest prawda. Każdy, kto tak pisze, to jest naprawdę zajebisty ziomek, więc Zgadujesz, Wygrywasz, oglądajcie i trzymajcie kciukasy, żeby rozwinąć tą serię w tym roku. Tyle. Pierwszy odcinek Misterixa wyszedł 13 lat temu i każdy czuje się staro. W sumie ja to nie, bo ja to tak wiecie, tak trochę nie widzę tego, ale widzę to po was, po widzach, kiedy na przykład piszecie, że oglądaliście mnie w dzieciństwie i nagle wpadacie i mówicie: ej, oglądałem cię w dzieciństwie, dzięki za zbudowanie dzieciństwa. A to było faktycznie w tym roku już 14 lat temu. Jezus Maria, czas zdecydowanie za szybko leci. Dropnij misterix 36 albo bierze 25 kart. Asasyn08. To ja. Ha. Ale czy tak do końca? Gdyby to tylko ode mnie zależało, widzowie, to wiecie, ten odcinek byłby już ze 2 lata temu, albo 3, albo nawet i 4. Ale niestety nie zależy to tylko ode mnie. Ja, brak chęci do życia, VC ze wspierającymi. Dokładnie tak, widzowie, jeżeli nie macie co robić, że tak powiem, wieczorami, na przykład, nie wiem, no, chcecie sobie z kimś pograć bądź pogadać, DC wspieracze Asasyna stoi otworem. Wpadajcie, wchodźcie na voice chaty, gadajcie, grajcie, integrujcie się, poznawajcie nowych znajomych. Zdecydowanie polecam wspieranie u Asasyna. Który to już raz powiedziałem o wspieraczu, widzowie. Widzowie? Zapowiedź Misterix 36. No, tak będą się zachowywać ci, którzy nie widzieli tej zapowiedzi. Ty, tak, do ciebie mówię. Dlaczego nie kupiłeś jeszcze wspierania na piątkę z plusem? Dokładnie tak, widzu. Dlaczego jeszcze nie kupiłeś wspierania na piątkę z plusem, żeby osiągnąć bardzo dużo fajnych benefitów? Kiedy wrzucasz nowy film na kanał, a pierwszy komentarz to kiedy misterix.
Oh shit. Here we go again.
No i to się zgadza, tak zawsze jest, albo zazwyczaj. No cóż mam poradzić, widzowie, szufladka, z której może mnie uratować wiele rzeczy, ale czy tak się stanie? Oglądajcie Zgadujesz, Wygrywasz i wpadajcie na streamki, obserwujcie również TikToczka i może tam się uda kiedyś, za 10 lat, o ile dożyję. I tym samym, moi drodzy państwo, zakończyliśmy sobie przegląd 36 memów w tym odcinku, aczkolwiek, tak jak wspomniałem wcześniej, zostało nam jeszcze stworzenie memów na żywo. Tak więc połączmy się ze wspierającymi i zobaczmy, jakie memy usmażą w tym momencie. No dobra, jesteśmy już ze wspierającymi na Discordzie i w tym momencie będziemy się mierzyć, kto jest memiarzem tego miesiąca właśnie na Make It Meme, ponieważ tutaj w trzech rundach będziemy tworzyć memy związane z YouTube'em, moją osobą, kanałem Asasyn08, Mister Xem i zobaczymy generalnie, czyje memy będą najśmieszniejsze. Jest z nami m.in. Polski Dzik, witamy serdecznie.
Buongiorno, papa.
Jest również Byku.
Witam.
Jest Resen.
Jestem.
Jest Hunter.
Bonjour.
Jest Marta.
Siemano.
Off.
Aloha.
No i Spekt.
Siema.
No i słuchajcie, w tym momencie wybieramy pierwszego memiarza na naszym Make It Mimie. Pamiętajcie, że za miesiąc wybieramy kolejnego, więc dołączajcie do wspierania, żeby nie przegapić. A już teraz, moi drodzy państwo, lecimy z tym Make It Mimem. No i oczywiście, jeżeli chcecie również sobie ze znajomymi pograć w takiego Make It Mima, link macie w opisie.
Możesz odpalać. Jak widzicie, mamy tekst do wpisania i mamy obrazek będący reakcją. Możemy też zmienić mema, akurat w naszym przypadku 8 razy. Okej, ja już mam w takim razie memika zrobionego, czekam na was. No dobra, w takim razie czas na głosowanko. Kiedy okazało się, że misterix 36 na pay-per-view to jednak prawda, a nie mem.
<laughs>
O.
Dobra, to jest zabawne.
To jest dobre.
No.
Kto wie, ten wie, no.
Dokładnie tak. Misterix, brak pomysłu na mema. <laughs>
<laughs>
Dobra.
To jest klasyczny...
To jest true.
Tak, to jest klasyczny memik. Jak nie macie pomysłu, widzowie, to zawsze ten przechodzi.
To z Misterixem.
Dokładnie tak. Asasyn widzący kiedy misterix i udający, że wszystko <laughs> jest, no okej.
<laughs> Też git.
<laughs>
To jest prawda. No, dobry memik, daję okejkę. Dziku z ambicją, kolejne wybitne memy asasynowe make it meme. Gdybyście wy widzieli, ile memów zrobił Dziku, to naprawdę jest totalny szok, tak więc czy Dziku wygra dzisiejsze Make It Meme? Być może, ale zobaczymy. Asasyn kiedy starał się nad filmem, a potem widzi komentarze, <laughs> kiedy Misterix.
<laughs>
<laughs> No, no.
O kurde.
Dobra, to jest Hunter. A nie, dobra, Suspect jednak.
Nie, to akurat zrobiłem literówkę zrobiłem.
Ale Miss Rerix dobrze, tak, no.
Ale pasuje.
Kiedy Misterix. Wspierasz za piątkę, wspierasz za piątkę z plusem G.
<laughs>
<laughs> Więcej korzyści, za piątkę więcej. Pierwszy sezon Misterix był lepszy od drugiego sezonu. That feels weird, but I'll allow it. To jest oczywiście również nawiązanie do tego, co było wcześniej.
Zobaczymy.
Kto się zgadza, ten się zgadza. Ja uważam, że drugi był lepszy, ale pierwszy oczywiście to jest taka nostalgia, taki powiew tego, co było popularne wtedy.
Dokładnie.
Kiedy dopiero co wbiłeś na kanał, a Dziku już krzyczy Skibidi Sigma. Oh shit, here we go again.
<laughs>
<laughs> Przepraszam bardzo. Dawno już tego nie ma, ale to jest taki mem.
Skibidi.
<laughs> Ale to jest taki memik inside'owy z Discorda, ale szybko zagłosuję.
<laughs>
O, chyba zdążyłem zagłosować. Dobra, zobaczmy, kto, moi drodzy, wygrał pierwszą rundę. I wygrywa Hunter tym memem wspiera za piątkę, z piątkę z plusem.
Niemożliwe.
Mój memik był drugi, tak więc fajnie, ale co z tego, skoro i tak jestem ostatni. Aha, XD. Okej, czas na rundę drugą. W takim razie Hunter wygrał pierwszą, kto wygra drugą? Zaraz się okaże. Powiem wam, że na tej rundzie wylosowały się średnie templatki, ale...
Mi akurat się fajna wylosowała.
No dobra, czas minął, runda druga.
Ja nie zdążyłem.
Kiedy Misterix Assassin, typical Misterix Widz. Nie oglądam nic innego, tylko Mister X.
To Hunter zrobił pewnie.
A dlaczego? A dlaczego? A może coś inny?
Taki tylko sugestia.
Wspieracz VC, poprawiony humorek.
O,
O.
To mnie zamarta.
Moi drodzy państwo, to się zgadza.
prawda.
Asasyn pyta cyja, pan
To jest Hunter. To jest Hunter.
Tak.
Tako, czy zrobił moda w końcu? Ten piesoczek na dorosłych i nie patrzy wiadomość. <laughs>
To niezły polski.
Dobra.
Większość zgiftowa... <laughs>
<laughs>
Ej, no.
Faworyta.
Wygrywa.
To jest właśnie ta templatka, o której mówiłem.
O Jezu, mocne. Bardzo dobry memik, podoba mi się. Dobry, nowy content na kanale asasyn08, misterix. O, <clears throat> to jest widzowie mąka. Ale no cóż, no, nie sposób się nie zgodzić, no. Oglądanie 50. raz odcinka sprzed 11 czy 15 lat, zajebiście. Wspieracze, kiedy zapowiedź 36 odcin. No tak, to takie bardziej modlenie się o tą zapowiedź.
Ciekawe kto i co odcinał.
If you can't see the number, you. No właśnie, widzowie. No to jest prawda. Pupil can't expand up the... Aha, czyli że no zwierzak, no dobra, wiemy, o co chodzi. misterix Serial. No.
Zwierzak. Co ty za zwierzak? Gdzie ty to masz?
Ty jesteś zwierzak.
Normalnie zwierzak, pupil.
Kuratek, ty.
Normalnie pupil zwierzak, ty.
To nie jest pupil.
No jestem ciekaw, kto to wygra, słuchaj. No okej. Kto zrobił tego mema ze znika?
Raczej. O!
Słucham? O kurde, dobra.
Co?
What the hell?
Aż tak daleko?
No to jestem... Zobaczcie, co tu się dzieje. Hunter z pierwszego miejsca spada na miejsce siódme, a ja przynajmniej podskoczyłem na szóste. A wygrywa <laughs> Marta póki co. No to zaskoczenie. Ostatnia runda, moi drodzy. No dobrze, czas minął i głosujemy. asasyn08, widzowie piszący, kiedy misterix pod każdym filmem nie będącym związanym z misterix. Nie róbcie tak, ok. Bardzo mądre stwierdzenie na koniec. No, rel.
Ale asasyn przystojny jesteś.
Przynajmniej tutaj widz. Fajny ten nowy odcinek, ale dropnij tego Mister X36 plus Assassin 0x.
Hello, hello, this is me, VIP.
<laughs> Kiedy misterix? Kiedy zgadujesz, wygrywasz? O, i to jest porządny, porządny komentarz. Takie zostawiamy, widzowie. Łapka w górę. Bieracze. Asasyn pokazujący przedpremierowo <laughs> zapowiedź misterix.
<laughs>
No, coś w tym jest, coś w tym jest.
Prawda.
I tak było. 6 grudnia, pamiętamy. Hey widz, <laughs> why do you always wear that mask? Lubię zgadujesz, wygrywasz. Giga Alpha Skibidi Slicer, Ohio Rizzler, Giga Chat Sigma. Tak naprawdę lubię Mister.
I przystojny.
<laughs> No tak, no dam sobie nawet Super Buddy. What happened to him? Napisał pod zgadujesz, wygrywasz, kiedy misterix. Nie spodziewałem się, że gość z Fluffy Hair umie tak przy... <laughs> Dobra, to jest na 100% byku, nie? I za to... Ostatni memik, moi drodzy. Karl, kiedy obmyślający, jak dorwać Jeffa.
Nie zdąży.
A powie mi ktoś, dlaczego jest teraz 7, a wcześniej było 8?
Ktoś wyszedł.
Powiedzmy, że sytuacja kryzysowa niestety.
A, okej, rozumiem.
Nie zdążyłem nic zrobić.
Ojej. O nie, dziku
No.
Nie no, dziku.
odpadł? Ogólnie wygrała Marta 4000 punktów. Drugi jest Resen, trzeci Off, czwarty Hunter, ja piąty, Spekt szósty, Byku siódmy,
Oj. Zdominowałam tą grę.
Faworyzacja.
Polski Dzik ósmy i Axel, który wbił na sam koniec.
Ostatni
Będą pierwszymi.
Dokładnie tak, Luty należy do ciebie, więc pamiętaj, Axel, żeby oczywiście dołączyć w lutym.
Dokładnie.
No to co, moi drodzy, Make It Meme wygrała Marta, tak więc gratulacje, Marta, dla ciebie.
Moment,
Dzięki, dzięki.
O, dokładnie tak, tutaj widzimy to jeszcze w lepszej jakości.
A to już koniec?
No
Tak.
No.
dokładnie, to już koniec.
Aha.
Tak więc no niestety nie udało się.
No to pograne.
Marta, co chcesz powiedzieć na sam koniec i jednocześnie przypieczętować swoją wygraną?
Chcę powiedzieć, że dziękuję wam wszystkim i że chociaż mogę być top memiarzem, jak nie mogę być top donatorem.
Słuchaj, no, przynajmniej tutaj, ale oczywiście również bardzo serdecznie chcę podziękować polskiemu dzikowi, który wrzucił tyle memów na Discorda, że to jest niepojęte i te memy są tak quality, że zdecydowanie też zasługują na jakieś wyróżnienie.
No są prawdziwe, po prostu.
Oczywiście, że tak, to prawda. Więc tak, moi drodzy państwo, oto był pierwszy odcinek asasynowego Make It Meme ze wspierającymi. Jeżeli chcecie wy zdobyć tą zaszczytną nagrodę bycia, chciałem powiedzieć top donatorem, to też, ale top memiarzem miesiąca, to wpadajcie w lutym zdecydowanie, wpadajcie również na Discorda, wrzucajcie swoje memy, bądźcie aktywni, wpadajcie na voice chaty, gdzie gramy sobie w tego Make It Mema. W bardzo łatwy sposób będziecie mogli zgarnąć jakąś drobną nagrodę i przy okazji pochwalić się swoimi memami. Dziękuję wam bardzo serdecznie tutaj, moi drodzy, na voice chacie, którzy spędzili tą chwilkę. Dziękuję za wszystkie memy. No i możecie na koniec kogoś pozdrowić. O.
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam siostrę.
Ja nie mojej koleżanki, przez którą się spóźniłem na tą rozgrywkę.
Pozdrawiam.
Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnych
Powodzenia w miłości.
Na razie trzymajcie się i cześć.